Witam serdecznie. Szanowni Państwo, nazywam się Anna Empel i jestem doktorem nauk farmaceutycznych. Zapraszam na film z cyklu Paragraf na dziś, który jak zawsze powstał we współpracy z serwisem r x edu kropka p l. Odnosząc się do tytułu dzisiejszego materiału, czy możemy wydać leki dziecku, a jeśli tak, to jakie? Mamy uregulowania prawne, które częściowo odpowiadają na to pytanie. Artykuł dziewięćdziesiąty szósty ustęp piąty ustawy Prawo farmaceutyczne daje nam możliwość odmowy wydania produktu leczniczego, jeżeli osoba, która przedstawiła receptę do realizacji, nie ukończyła trzynastego roku życia. Z powyższego uregulowania wynika, że ustawodawca nie wprowadził całkowitego zakazu wydawania produktów leczniczych osobom małoletnim, a bardziej tą decyzję pozostawił nam, czyli farmaceutom i technikom farmaceutycznym. Czyli możemy zrealizować receptę, z którą pojawia się w aptece osoba poniżej trzynastego roku życia i jednocześnie możemy odmówić wydania produktu leczniczego bądź zażądać potwierdzenia konieczności nabycia tego produktu przez opiekuna osoby małoletniej bądź przez rodzica. Sytuacja, w której się znajdziemy, jest dość ocenna, ponieważ ustawodawca nie dał konkretnych wytycznych, jak w danej sytuacji mamy postąpić. Powinniśmy bardziej tutaj bazować na swojej wiedzy, na doświadczeniu, na ewentualnej znajomości osoby małoletniej, na weryfikacji jej zachowania i weryfikacji danych na temat produktu leczniczego. Czy jest to produkt leczniczy o dużym profilu bezpieczeństwa, czy może być on stosowany u dzieci, czy ma właściwości uzależniające i czy może być zastosowany w celach pozamedycznych. Ta weryfikacja danych może dotyczyć zarówno osoby małoletniej poniżej trzynastego roku życia, jak i osoby między trzynastym a osiemnastym rokiem życia. Są jedynie dwie sytuacje, w których musimy odmówić sprzedania produktu leczniczego osobie poniżej osiemnastego roku życia. Na pewno jest to sytuacja, w której taka osoba chce zakupić produkt leczniczy, którego wydanie jest ograniczone wiekiem, a więc taki, który zawiera w swoim składzie substancje psychoaktywne. Druga sytuacja, w której nie wydajemy produktu leczniczego osobie tym razem poniżej piętnastego roku życia, jest to taka, w której mamy receptę do realizacji z przepisanymi środkami hormonalnymi z grupy hormonalnych środków antykoncepcyjnych. W pozostałych sytuacjach musimy bazować na naszym doświadczeniu, chociażby na naszej intuicji, ponieważ są takie sytuacje życia codziennego, w których osoba małoletnia może być jedynym członkiem rodziny zdolnym do zakupu leków, bądź sama może potrzebować nagłego leczenia, na przykład w przypadku biegunki, urazu czy przeziębienia. Są to sytuacje, które musimy wziąć pod uwagę i po prostu zachować się po ludzku. Szanowni Państwo, mam nadzieję, że to krótkie omówienie tematu było dla Was interesujące. Jeżeli tak, to zapraszam do lajkowania tego materiału oraz do lajkowania pozostałych materiałów, które na kanale Farmacja T V się pojawiają. Serdecznie dziękuję i do zobaczenia.